Cześć, tu znowu Zirael, ze mną są...
Negleted.
<laughs> No, Hokagen.
A jaki Hokagen?
No co?
Hygny Studio by Ani.
Tak.
Chcesz się pobawić moim misiem?
<laughs>
Trolują od rana. W sumie od wieczora.
No.
No, jak widać kolejna nasza rozgrywka z LoLa. Tym razem w powiększonym składzie, można powiedzieć, i ze zmianą ról. Hokagen zagra Anią na midzie, ja pójdę Gravesem jako AD carry, Negleted jako Lee Sin do dżungli, jak widać.
Nie.
Plus <laughs> do tego dwóch randomów nam dorzuciło Fiddlestick i Teemo. Nie wiem, co oni będą robić.
Ale ich obrażasz.
Wiem. W przeciwnym teamie mamy Unchained Alistara, Ashkę, jakiegoś niepołączonego jeszcze, Branda i Akali.
Jakiś random, niepołączony.
Niepołączony random.
Z Rosji.
Czasami możecie usłyszeć jeszcze czwartą osobę, jest to kuzyn od Negleteda.
Na imię ma troll.
Na imię ma troll.
Suchar.
<laughs> Nie, to nie jest troll, jest to naprawdę spoko koleś.
O!
Olaf, kiedy mu się oświadczysz?
Jeszcze nie wiem, nie planowałem tego.
Uuu, ogień.
Liczyłem na to, że raczej on będzie pierwszy, no ale...
Coś wątpię, że to pójdzie na YT.
YouTube. Uuu. Ogień.
Idę na solo lane, idę na solo lane.
Tak, a idę na double topa.
Lee Sin idzie na mida.
<laughs>
No pozdro.
Solo top. Czemu Teemo idzie na solo topa? Co oni
No
A czemu nie?
robią?
dobrze.
Nie wiem.
No dobra, ale Fiddlestick co teraz chce na mida pójść, czy co? Ej, czekaj, teraz u Ani są te, po czterech skillach jest, nie? Stun.
No.
Ej, właśnie.
I can solo bot.
<laughs>
To dzięki. Co ty tam, Reda robisz?
No, chyba nie od Blue będę zaczynał, nie?
<laughs> Widziałem Lee Sina, który robi blue na początku, <laughs> więc...
No. Pozdrawiam.
<laughs>
W sumie tak myślałem trochę, żeby ściągnąć te haki do LoLa, co był ten filmik tak na Flesza, na ogólnie na Summoner Spelle.
Na flesza?
To jest takie <laughs> śmieszne.
Taki urgot, nie? Latający po całej mapie.
Tak, fleszuje się po całej mapie i robi dżunglę w 30 sekund.
No, omg, to było głupie.
Łącznie ze smokiem.
<laughs> Łącznie z Baronem.
I z przeciwną dżunglą.
Dobra.
Dobra. Ile wy tam macie? A powiedziałeś, że my jakie mamy super ekstra levele na weście?
Tak, na Westie to tylko Negleted ma 30 level, a my tak, ja mam 18, HGN Studio Hokagen ma 15.
Hogaty.
Hogaty Hokagen!
<laughs> Już nie wiesz, jak mówić.
Nie wiem, jak mówić, ja ci mówię po imieniu normalnie.
No to dzięki, że mam imię Hokagen.
<laughs> Nie mówię ci Hokagen przecież.
No to dobra.
Hogaty ma level 14 bodajże.
No. No to na midzie będzie gorąco.
<laughs> Gorący mit. Gorący mit.
No nie, nie złość tak.
Pusty solo to...
A on mnie będzie bić.
Za daleko mi z nim poszedłeś.
O, przepraszam.
Ja jak go zesmajtowałem. God damn it. No patrz, jak padnę, to cię zabiję.
No to fajnie. Padniesz i go zabijesz. No.
Przeżyłeś.
Jezu, ja mam tu słabo. Jak ten brand ma 30, to ja zginę.
Oni mają dwóch dyskonektów tak w ogóle, bo Ashe jest na solo lane, a po... A, nie, na topie jest Alistar, okej. To i tak mają dwóch dyskonektów.
Dżungla.
Nie mają dżungli.
A.
Pamiętaj, że to jest normal.
<laughs> I to na takim levelu.
Ej, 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 ja jestem na ganku.
Jezu, dlatego źle, jeżeli ten...
Wow, ale...
A, spuszowaliście.
Ja chcę gang! Dawaj tutaj na mnie.
O, dobra, bo jest daleko, jest daleko. Biegnę, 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 biegnę.
Dum, dum, dum.
Jakbyś mi go zestunował, bym się cieszył.
Czekaj.
First Blood.
Masz.
O!
A, uciekł na swoim flashu. Tu. Dobra. Jest tu, idzie.
Jest?
No.
Robimy podejście drugie.
No na pewno już nie wyskoczę na flashu na niego.
Dobra.
Masz zostaw.
Dobra.
Nagle dziś tych dżungli, przecież tam nikogo nie ma.
To blue później mi dasz, najwyżej.
O.
Też bym chciał.
No.
<laughs>
No pff.
No szczególnie, że...
Mój gol! <laughs>
Szczególnie, że Lee Sin potrzebuje blue.
Niesamowicie.
No.
Ale to gówno jest takie energożerne. Trzeba uważać ten, żeby z basic ataku, ten, z pasywa ciągnąć.
Jak mnie ten Fiddlestick denerwuje, on mi tak styluje creepy.
O, znowu przylas.
Tak?
Znowu przylas ten.
O!
No weź go zabij.
Tak. Nie mam czym.
Trynd tak w ogóle piątym tym graczem, który się nie połączył, jest Trynda.
Dobrze wiedzieć.
No. I go dalej nie ma.
A ten czwarty jest.
Jest. Akali jest na topie, na bocie jest Alistar Ashe.
Ja chcę mojego Kennena z Ista.
Czemu z Ista? Ile masz IP w ogóle na tym koncie? IP, IP.
No, ze 3000.
No to jeszcze 1800 i masz Kennena.
Pięknie przegoniłem.
Nie gram.
Przy czym jest AD i pierwszego walną blinda. Gratuluję. Chyba że ma coś inne runy.
Znaczy się wiesz...
Nie wiem, pod co się robi.
Śmieszne są runy na... Którym to?
No.
Dlaczego ten Brand jeszcze żyje, ej?
No bo co, nie mogę podejść za bardzo.
Tak.
Mam się zezłościć na ciebie?
Dlaczego masz drugi level, ej?
Bo gankuję.
Nie gankujesz.
Całkiem nieudolnie. I się nie da gankować. Już nie gram z nobami.
Nine.
Jeszcze jeden level. <clears throat>
Aha, a ten Fiddle wcale nie jest lepszy ode mnie.
O.
Kurczaki.
First blood. To Fiddlestick, okej.
Mam asystę tylko. Chociaż nie narzekam.
Chodź na mida. On ma jeszcze poty, bo on sobie tych potów pokupywał. I buty.
O, 20 raz hitów.
Już nie ma potów.
Już nie, ale ma buty właśnie, dlatego ucieka co chwilę. Dobra.
O Jezu.
<clears throat> Co tam się na dole dzieje?
Nic.
Jeszcze jeden level na tego miśka głupiego.
<laughs>
Dobra. Niech tu przyjdzie teraz.
Jak tylko zestunujesz, to on śpi.
No, tylko że on ucieknie prędzej i on nie podejdzie na tyle, że mógł w ogóle tym miśkiem rzucić.
Z pewnych względów ten komentarz o miśku mnie rozbawił.
Jaki?
Tak ogólnie misiek. Misiek w grze, misiek. Misiek aka Negleted.
No nie da rady go.
Zdradziłeś moją tożsamość!
To daleko.
Tak, oczywiście.
<clears throat>
Jakbyś się nie przyznał, to by nikt nie wiedział. <laughs>
Nie no, nie ma szans na razie nic tu.
Aj, nie zresitowałem. Mógłbym się wrócić do bazy, ale... Po co?
Sebem wziął blue.
Jestem ciekaw, jakie oni mają levele, tak naprawdę. No to dzięki.
Aha. <laughs> No to kto tam taki jest uprzejmy?
Karol.
Aha, troll.
Tak.
Dokładnie.
O tak, Lee Sin's blue.
No to dzięki.
Ich blue wziąłem.
No to dzięki.
Łygy, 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 yeah.
Nie gankujesz?
Nie.
Musi nadrobić farmę.
Nie,
O! Fuck!
O! O! No!
To
no to...
SS środek.
Było sobie blue.
Czekaj, jakie oni mają ten? Jakie oni mają...
Sysy.
Wow, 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 wow.
M, AD, AP, AP, Alistar. Tak, AP bardziej. Czy to...
Tak, AP, AP, AD, Alistar.
<laughs>
No cóż, niestety Mercury. Nie lubię ich, bo są droższe.
Dalej nie ma Branda.
Ale nas tu trochę pocisnęli teraz.
A ten Teemo sobie ich tam ładnie jedzie. Jestem dupą.
Trynda wrócił?
O, przyszedł. Teraz on będzie próbował mnie...
Lalalala.
Weź podtrzymaj mida, może jakbyś tak chciał.
A jasne, już, już, już. Daj mi skończyć wiłczki.
Dobra, on nie da rady jeszcze spuszować tak szybko. Dobra, co?
Co tu się dzieje? Teemo chyba ginie. Chociaż... Tak, ginie raczej. Raczej na pewno.
<laughs> No to fajnie zginął.
Patrz, jeszcze zabiję tego Tryndę.
No, no, okej, dobra.
No i to.
Dobra.
No to fajnie ginie, nie?
Nie, myślałem, że zginie, no. Sorry, był sam na dwóch na low HP, to jest...
Ale to jest Teemo. Nie brałeś tego pod uwagę.
Teemo to jest opa.
Ja po prostu nie lubię Teemo, to nie biorę go pod uwagę.
On miał heala.
Nie, to jest bardzo dobry.
Ja wiem, że jest dobry, ale ja nie lubię
Szczególnie jeśli ma niego ogara.
Idę.
przeciwko niemu grać. Dlatego go nie lubię. Tak ogólnie.
Dzięki.
Chodź, dostaniesz blue. Od cioci Negleted.
<laughs> To fajna ciocia.
<laughs> Aha.
Taka włochata trochę.
Wcale nie jestem włochaty.
Nie.
Zwalaj sobie.
Nie.
Nie wcale. <clears throat>
Ale odezwał się ten, co włochaty nie jest tak swoją drogą.
No.
<laughs>
No.
Bo w sumie ja też się odezwałem.
<laughs> Odezwał się. Dobra. Co tam się dzieje? Mów, co, komentuj, co tam się dzieje, jak streamer, nie?
Tak, jak...
A nie, nie jesteś streamerem.
No,
<laughs> Zapomniałem.
no to...
Ja?
O, ten znowu ma double killa.
Kolejny double kill, to prawie jak ta Aszka w poprzednim meczu.
No to fajny top.
I też była.
Ta Aszka, no...
No on się...
A w ogóle to...
Ja naprawdę witam.
Alistar sobie zwardował bota. A teraz mnie podrzucił.
Jak ci było?
Bardzo miło.
Cieszymy się bardzo.
Tak. Radujemy się szczęście.
Dobrze nam powiedziałeś w końcu.
Nie ma tak dobrzy koledzy.
No, najlepsi.
O, szczerze tak, słabo gankuję. Nie obchodzi mnie wasze zdanie, tak?
<laughs> Ta krytyka.
Dobra, mam ulta.
No to chodź tu.
Już z takim HP raczej nie gankuję także.
Idę tu.
Jeszcze Brandzio ulti top.
<laughs>
Brandzio ulti.
No to nie miałem many na ulta.
Nie zginąłeś.
Nie.
No widzisz.
Chłe, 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 chłe.
Tak nisko mnie cenisz. Ja bym zginął. Ja mam tylko jedną asystę w tym momencie.
6-0 ten, Boże.
No to ta Aszka była się...
To on ma za przeciwników na górze. Zaraz będzie pewnie... O!
No.
Patrz, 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 tak i tak nie.
Ale on zginie, ona zginie jeszcze, Kali. No.
No przecież ta Aszka, która była w poprzedniej grze na...
SS idzie na dół, Brand idzie na dół.
Widzę.
O, idę go dorwać. Chodź, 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 chodź.
Ja mam heala, mam flesza, więc ja ucieknę spokojnie. Nawet może pobiję się.
Idź pierwszy.
Rzuć ku. Albo dobra, ja tu pójdę w niego też.
No. Żum, żum.
Aż oszczała.
Aha.
Dawać!
Nie mam many, żeby wbić tam skillem.
Wal się.
Giniesz.
Ginę.
Nie
Zrobiłem jeszcze flash. Tak, to fajny ten, fajny ult. Nie mógł wcześniej. Ten kill zrobił.
Nie ma tak używać ten własnego ulta pod koniec teamfightu.
O.
A ja zapomniałem się zhealować, bo miałem heala.
<laughs> No to dzięki.
No coś się zapomniałem, to tyle tak, że nie zdążyłem.
Przyjaciel.
No.
Nie zdążyłem, bo bardzo chciałem, ale nie zdążyłem.
No oczywiście, życzysz mi śmierci.
Jezu, mam straszne FPS dropy i te szumy, znaczy te trzaski w tle na pewno pomagają.
Ze trzasku.
Mój drogi, te trzaski to jest szelest paczki chipsów, ej.
Wiem, ale ja nie jem chipsów.
Kto chce blue?
Ja.
Ja też chcę.
Ty nie chcesz, ja chcę. Idź tam, ten, zasplitować sobie.
Akali, o.
O, no to mieliście blue. Brandzio wbił.
O.
Było sobie blue.
My lane.
Był sobie Lee Sin.
A tam Lee Sin. Dobra, bo coś mi słabo idzie.
Też bym tak mógł powiedzieć.
Patrz, ten Teemo się z nim leje. Ten na... Patrz, i tak.
Ale typek nie powinien mu robić, jak on ma przecież tą strzałkę Teemo, nie?
O.
Ania śpi, Ania śpi, Ania śpi, zdejmują cię. Kłe, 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 kłe. O ja! That I'm.
Fajny zes.
Wiesz, jakbyś go zastanowił, to byś miał killa.
Chodźcie tu.
Nie, uciekłby.
Nie uciekłby raczej.
Jakby.
Uciekłby. Ten stan...
Bo tamci by się na mnie rzucili.
Ale chodzi o to, że może ten stan nie trwa długo, ale on by dostał straszny damage z tego stana.
Nie wiem.
Może nie ze stana, tylko ze skilla.
Dobra, no. To miałem na myśli.
No to... I tam. Masz. Ten wielki dymycz. Dymyk.
O, odpalę sobie ghosta, co mi tam.
Oj. <laughs>
Musiałem.
Spoko.
Idzie misiek.
Mi się zabij.
Ej. No. Serio.
A! Nie miałem flesza.
Teemo kamikadze. O, i Teemo ginie.
Idę mu pomóc.
To chodźmy mu pomóc, nie?
Wydaje mi się, że... Chociaż nie, nie zginie.
Jeszcze Trynda tu idzie.
Dobra.
Trynd!
Jej.
O, plecy macie jeszcze, Akali. Teemo ginie tym razem. Idę do was, ale nie wiem, czy dobiegnę. Tak szybko, jakbym chciał.
O.
Idzie to... Ten Fiddle ultuje, o.
No, dobra. Chodźcie tu mnie pilnować.
Może Dragona, czy coś.
No ja się cofam na razie.
No ale we dwóch możemy w sumie z Lee Sinem i z Fiddlem jeszcze.
Lisin powie, chwal się. Dobra, Lisin trzeba mi blue.
Dawać.
Dobra, jest na linii.
O lolo.
Ja ten, nie, czekaj, najpierw mid.
O, mit. Taki trochę ten.
Tak, trzeba ogarnąć mida. Ej, no, ej, ej, ej. Zaraz będzie ten, zaraz będzie ult.
Dobra, ja też się kieruję w tą stronę. Nie wiem, czy trochę nie za późno, ale... Co tam?
No dobra, jest grzybek.
Akali puszuje topa.
O tak, latający lisy.
I grzybek tam wraca. A ty, nie wiem, to był Fear. Tak, Fear skok, no to fajnie.
Tak, żeby się odsunęli.
W sumie nie wiem, co ja chciałem tu zrobić tak w ogóle. Ale...
Chodź, człowieku, który chciał blue.
Idę, idę, idę.
Dostałem strzał.
Ja jestem człowiekiem. Oni mają tego warda, no to...
Mają?
No, zapewne.
No nie wiem, bo mogła tak na ślepo strzelić sobie. Tak randomowo.
No też...
Ona sobie może na to pozwolić, bo widzi.
O, pff. Dobra. Bo widzi.
No bo widzi, że strzały wszystkie nie wylatują.
Bo widzi. Bo ona widzi.
W ogóle coś ten, a...
Jak to?
Dobra, powiedzcie, kiedy wypadamy.
Nie wiem, ja mam o...
Ja mam flesza i ulta i spec.
Ja mam...
Znaczy nie mam HP, nie no. Także...
Też nie mam HP prawie.
Dajcie mi recallnąć, będę miał Giant Beta.
No to recalluj się.
O, tym razem Teemo nie zabił.
No.
Ale ten Trynda uciekł znowu na 20 HP. Właściwie to pierwszy raz na 20 HP uciekł, ale...
No ale znowu. Ale tak ci się fajnie powiedziało.
Znowu pierwszy raz.
No. Znowu pierwszy raz uciekł. Tak, bo to się tak zawsze fajnie mówi.
No nie. No to fajnie sobie wszedłem. W ogień, a jeszcze w stuna.
Chodźcie, bulbaski. Już tam biegnę do was, ratować wam wasze krzywe dupy.
Ktoś tu biegnie, tak? Z góry niby.
Akali. I Trynda.
No to dzięki.
Chociaż nie Akali. Chociaż Trynda też.
Kabum! Kabum! No nie, Teemo mi killa wziął.
Uuu!
A ult, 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 ult. Kał, kał, kał. Enemy triple kill, enemy quadra kill, enemy penta kill.
Lol. Ja mam tak troszkę mało HP tu.
O. A tam.
Czekaj, mi się atakuje. O, no dobra.
Engage.
Zniknął.
Grać. Może.
Murzyn atakuje. Hehe, no to Branda.
Będę się.
No to nikogo.
Nie. Trynda. Teemo ogarnia, wie komu ładować blinda. Szkoda, że teraz go nie było.
No, zabilibyśmy.
Puszuj tureta.
Osze, osze, osze. Tak. Kurde, zaraz zginę.
Na ten team małego range'a.
No. Ania ma większego. Ania ma większego niż Teemo. Ho, ho, ho.
No to dzięki za info. Kasy mi trzeba mi 100 na rodowe.
O, se wymyślił 100 golda.
No to... No to fajnie, że się rzucacie.
Jak Teemo hapsa nie ma.
Nie mam w życiu.
O, genialnie uważam.
Też.
Jest, nie ogarniam, nie ogarniam.
Będą w grzyby wszystkie chodzić. Tego Branda trzeba będzie zabić.
Mówisz?
Kapeków. Nie! Krzyczę.
Okej. A ja mam straszne ściny, jak nagrywam na tym kompie.
Jest, ale to jest komp, który ten...
To nie nagrywaj. Prehistoryczny.
No prawie.
Z lekamienia. Lekamień.
Oczywiście zaraz pójdzie wszystko ten.
O, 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 o.
Dobrze!
O, patrzcie, jaki engage. O!
Bu.
To nie wiem.
Nie przegracie, nie?
Ten Teemo... A, ten Teemo już ma 8-5.
O.
Znalazł.
5. Właśnie te 5 ma.
Fiddle ma Medjaye.
Co?
No to fajnie.
Odważna.
Fajne plecy.
Tak, tak, no. Cofaj, cofaj, cofaj.
Dobra. Plecy, plecy.
O, Teemo! Głupi ja! Sorry.
Co Teemo? Stupid me. <laughs>
<laughs> Biedak.
Niech weźmie sobie pod AP Teemo. Teemo rób AP.
No. Ej, deszcz nam nie pada.
A.
Co?
Nie, Karol, zamknij to okno.
<laughs> Okej.
Zamknij zimno, bo mi okno.
No, dokładnie.
Ej, straszne ściny mam. Naprawdę.
Naprawdę, tylko 50 FPS-ów, no kurczę.
Nie, no tak to mam 30, ale momentami spada do 25, 6.
Ziomek,
Stary, ja gram normalnie na 20.
ja też. Ja jak mam teamfight minionów, to mi spada do 9.
Teamfight minionów. <laughs> A, miniony idą na teamfighta. Stary. Teamfight minionów. No to fajny teamfight. Patrzcie, jaki teamfight na środku. Ej, dół, dół, dół.
Czuję tam teamfight. Aczkolwiek
Minionów.
Minionów? No, minionów zwierząt.
miniony popadały.
Ulty.
O tak.
No już, bijcie.
Ty masz te okularki z sanatorium?
Dawać! Wow. Shutdown. Kapum. To...
Ale greedy. A, zabiła.
Giń!
O, kolejny shutdown.
Jak ktokolwiek to będzie oglądał na YT, to ja chcę zobaczyć, jakie będą oceny mojego builda.
Ale czemu na...
Nie będzie.
I niech się odwalą od mojego builda.
O, surrender.
Nie będzie. Już?
Surrenderowali to!
No nie wiem właściwie czemu, ale okej.
O Boże!
No i to było na tyle.
No to niech będzie. To by było na tyle w sumie z dzisiejszej gry.
Oni powiedzieli...
Noob team.
Jakie trolle!
Tak, tak. Teraz leci Bulwer z Miśka.
10 chipsów.
Czemu oni skończyli?
Oni mogli to wygrać, ale dobra.
No, mogli wygrać.
Uważne!
Dobra, myślę, że to koniec na dzisiaj. Nie będzie następnej gry. No chyba, że
Trzymcie się kiełbaski.
Ani ma dużego misia.
chcecie. Tak. Żegnają się z wami.
Negleted
Oraz Hogaty.
No i Zirael, cześć.
i mój gość.